I szanowni Państwo, witamy wszystkich w naszej loterii, w naszym programie o zdrapkach. Dziś specjalny odcinek świąteczny, abyście wszyscy mogli nażreć, będzie krótki i będzie tylko jedna zdrapka, owocowa eksplozja, czyli to, co na każdym wigilijnym stole powinno się znaleźć. Wigilijna eksplozja to trzy złote w plecy, dużo zdrapywania i lepsze zasady niż krzyżówka, która... Nieważne, już wróciłem z tego miejsca. Sprawdźmy zasady gry. Zasada gry jest taka, że odkryj swoje symbole i każdy czternaście symboli zdrap ze wszystkich poziomych gra, yy, grach od jednego do dziesięciu z przypisaną do każdej gry czymś tam. Skompletowanie wszystkich w nawiasie siedmiu, siedmiu symboli w danej grze oznacza wygraną przypisaną do tej gry. Wygrane sumują się. Jeżeli ktoś rozumie, o co w tym chodzi, dajcie znać. No, to takie napisy są na dole. To... Dobra, nieważne. Yy, forum? Komentarze. Komentarze. Tak, komentarze. Arze, arze. Yy, sprawdźmy jeszcze szybko, jak wygląda w ogóle tutaj rozdział nagród, no, żebyśmy mieli co wygrywać, nie? Bo jak nie będziemy mieć wygrywać, to sobie w ogóle... Uwaga! Pierwsza nagroda to trzydzieści tysięcy złotych, za drugą to dziewięć stówek, za trzecią trzysta, za czwartą trzydzieści, za piątą piętnaście, za szóstą dziewięć, za siódmą sześć i za ostatnią trzy. Nie piszą kiedy do kiedy. No i bardzo dobrze. Uwaga! A więc biorę swoją, no biorę swoją szczęśliwą, to nagrywa to w ogóle, siedmiu złotówkę i zaczynamy zdrapywać. Aha, super. Zaczniemy odtąd, bo jest fajniej. Ho, ho, ho. A więc pierwszym symbolem będzie FIFA. Figa. Wygląda jak łyżka. Łyżka. <laughs> Dobra, szukamy Fify. Ty, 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 ty. O, jest tu na dole, nie? To są, to jest FIFA, nie? W sumie wygląda jak taka fifka. Jest tu jedną, teraz zdrapujemy drugą.
Teraz tutaj jest trzecia. I teraz jest czwarta. Czekaj, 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 czekaj. I z piątą, dobra. No jest, jest napisane figa, okej. To znaczy, że idziemy w słuszną, słusznym, jedynym słusznym kierunku. Jezu. I tu jeszcze jedna. Figa. Nie będę mówił, co figa znaczy po włosku, sprawdźcie sobie sami. Takie zadanie domowe, żebyście w końcu wzięli coś mądrego z tych programów, wynieśli, a nie tylko patrzyli. O, mam tu zdrapki, ho, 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 zdrapuję, mam najlepszy kanał. Nie, to jest najlepszy kanał, uczy, bawi, bawiąc uczy i mówi, że hazard jest niezdrowy. No, ale wracajmy do gry. Następną liczbą, którą wygrapiemy, będzie jednorożec. Mm, klocek Lego. Borówka. Borówka, borówka, borówka pełna snów. Borówka? Czy to jest kobiałka borówek? Kobiałka wspaniałych, słodkich borówek, uzbieranych krwią naszą, zeżartych przez komary, które tną jak cholera w trakcie zbierania. Pamiętam, wysyłano mnie na misję zbierania borówek, więcej, więc więcej przynosiłem liści, a i wysyłano mnie drugi raz. To była tragedia. Wyobrażacie sobie w lecie iść. Dwunastoletni chłop idzie w lecie zbierać borówki. To, to może być atrakcja. To może być atrakcja dla czterdziestoletniego chłopca, który mieszka w mieście i który chce uciec od alimentów. Ale nie dla dwunastoletniego chłopca, który ma kurwa rower, yy, jakieś tam łyżwy i cokolwiek tam robi. Oni chcą się bawić. No teraz to na Facebookach se siedzą. Ale oni się chcą bawić. Dobra. No dobra, w każdym razie no to upadło na moją psychikę. No i niestety macie programy jakie macie. Następnym znaczkiem jest baran. <laughs> Ale śmieszny jest to chyba. Baran zamiast banan. <laughs> Musicie po prostu napisać w komentarzach, który dowcip się wam najbardziej podobał, bo wtedy będę go powielał w każdym programie. Oj. Trochę mam niesprzyjające warunki pogodowe. No dawaj, dawaj, dawaj. No i tego barana.
Dobra. No, dobra. Mamy banan. <laughs> Zdra banan. Tylko dwa banany były niestety. A szkoda, bo Biedronka pełna bananów. Uwaga, uwaga. O, nawet są jajka. O, a propos świąt. Wiśnia. Wiśnie to ja tylko wpłynie. Ale drapiemy. Nie są wiśnie, więc jest tu jedna wiśnia. Może coś ci się wyśni. Może i dzisiaj coś ci się przyśni. Zaczarowanych siedem wiśni. To było sześć wiśni. W sumie siedem, bo jak się policzy, to jest... Ale dobre, normalnie do Nobla za to mogę dostać. Nie ma innej wiśni już? Nie ma, nie ma. Banany dwa tylko, no, dobra, nieważne. Uwaga, uwaga! Drapiemy następny znaczek. Następnym znaczkiem to jest ewolucja. Kokos. Kokos. Nie, nie spadł mi na głowę kokos. Niestety. Albo na szczęście. Bo gdyby mi spadł, to by te programy były jeszcze bardziej spektakularne niż są. A tak to macie niestety tylko próbkę moich możliwości. I no niestety jest jak jest. Zamiast Nagrody Nobla mam tylko najlepszy kanał na YouTubie. No cóż, nie można mieć wszystkiego. Dobra. Jakby ktoś chciał zrobić ten, jak to się nazywa, nie Patronite, tylko to drugie takie, co się wiąże dwa konta i się nawzajem promują, to można dać znać. Ja nie jestem chętny takim praktykom, ponieważ nie jestem, nie zgadzam się na to, żeby z moją osobą, skromną osobą, promować jakiś nędzny kanał, nie wiem, jakiś tam pff, o grach, albo tam historyczny, albo tam z, z dildem biegający chłopak, albo jeszcze tamten taki, co te filmy takie słabe ogląda, to nie będę ich promował. Znaczy mogę, no bo no, trzeba wspomóc, ale, ale nie lubię po prostu używać własnej osoby do tego, aby kogoś wspierać. Niech każdy sobie sam, yy, niech każdy sobie sam rzepkie skrobie, tak? Tak, jajka. Kiwi. Miałem ok- Dobra, są, są dwa kiwi, dobra. Nie to, żeby to robiło jakąś różnicę, no ale dobra, lepsze dwa niż jeden.
Kiwi, kiwi, nie zadziwi. Bo taka, nie, taki ten Frugo, taka reklama. Kiwi, kiwi, nie zadziwi. Bo drogie jak diabli to kiwi. To Frugo. A później przyjął go Tymbark. I mamy takie siki tymbarkowskie, które są w ogóle nie do picia. Rozcieńczony sok jabłkowy. Jak ktoś pił kiedyś frument, sok jabłkowy z miętą, to wie, czym jest Tymbark. Nie mam, nie mam zamiaru tu reklamować nikogo, ale, ale niestety taka jest prawda, że Tymbark i Frument to dwie różne firmy i z jednego frumentu można zrobić cztery Tymbarki. Ale wracamy do gry. No, abstrahując od tych um, nowych nowych yy, Frugo, które też smakują jak Tymbark. Awokado. Najsłodszy owoc, który znam. Awokado. Po prostu mydło koloru zielonego. O smaku piachu. Podobno zdrowe. Nie można się tym przejeść, bo... <laughs> No bo co? Kto by tyle piachu zeżarł, nie? Uwaga, uwaga, ale dobra, jedziemy dalej. Ma jabłko. Jabłka z kolei... No, po jakie cwaniaki tutaj zrobili, ukryli jabłko skitrali, że niby, o, że niby truskawka, ale nie, moje bystre oko zauważyło ten trik. Więc możecie się spodziewać, że coś, coś tutaj będzie, że ktoś coś tu wygra. Już dziesięć minut napierdałem? Dobra. I to jabłuszko, które się tu ukrywa. Chodź tu, chodź tu, nie ma bata. Dobra, mamy dziada. Kurwa, jeszcze ta farba. Ym, no. Paluchem nie zasłaniam. E, paluchem nie zasłaniam, dobra. Uwaga, uwaga! Niestety mam dalej jeszcze kontuzję ręki, więc niestety muszę sobie radzić jakoś jednoręcznie. Co to jest? A znowu awokado. Gruszka. W porę. Nie? W grudniu sezon na gruszki. Jest tutaj gruszka, drapę. Zdrapana. I tu są jeszcze dwie gruszki. I tak grupują, nie? Że tak najpierw pierwsze, pierwsze owoce to tam może są w grupie, a później to już człowiek nie szuka. I tutaj wiesz, trzydzieści tysięcy przepada. A tu nie ma. Jeszcze gdzieś będzie gruszka. Jezu, coś mi łapa.
No, gruszek nie. Dobra, uwaga. A więc jedziemy dalej. Następnym będzie hit sezonu, czyli pomarańcza. No, tutaj mamy się czym chwalić. Mamy tego od cholery. Właściwie to chyba mam, nie wiem, całą Amerykę Południową, no Hiszpanię, zaraz, Grecję, o, Grecja, no niech będzie Grecja. Całą Grecję mam tutaj tej zdrapki. Tutaj jest trochę tych, tych. Tutaj jeszcze będzie ze dwie tony tych truskawek, tych pomarańczy. Truskawek to nie było, nie? Nie było truskawek, dobra. I tu jeszcze jest jedna pomarańcza. I dobra. Dobra, jeszcze zostały tylko trzy symbole. Uwaga, trzy symbole. Może jakiś cud się zdarzy, w końcu święta przed nami. Na przykład może nie będą robić tej blokady, żeby podpuścić ludzi, żeby tam się szczepili. Bo jeśli się nie będą szczepić, to się będą szczepić ze sobą. Aaaa! Śmieszne, nie? Dobra. Drapie, drapie i... Jest cytryna. Jajko, cytryna. Jest taki cytr. Taki dowcip był, nie? Dwóch lekarzy. Uuu, całkiem nieźle. Dwóch lekarzy spotyka, jeden mówi: miałem pacjentkę, co miała łechtaczkę jak cytryna. A ten drugi taka wielka. Nie, taka kwaśna. No dobra, nieważne. Yy, dzieci tego zatkać uszy, bo to właśnie był... No, dobra, nieważne. Wcześniej trzeba było zatkać uszy. Rodzice, nie pozwalajcie dzieciom oglądać takich programów, gdzie takie żarty są, niestety. E, dobra, ale my drapiemy dalej, no bo przecież musimy drapać. I tu jeszcze jest też jedna. Czekaj, to muszę wydrapać. Cytryna i tu jeszcze też jedna cytryna, uwaga. No, w cytrynach to nam się udało akurat, cytryny nam się udały w tym roku. Jezu, jeszcze dwie. Jeszcze tylko dwie. A nie, nie, jeszcze trzy. Albo dwie, nie wiem. Arbuz. Arbuz taki trójkąt. O, też jest go od, od strasznie bardzo dużo. Uwaga, drapiemy tego arbuza. Tu jest jeden arbuz, tu jest drugi arbuz. Dobra, i tu jeszcze jest dwa arbuzy koło siebie, dobra. I jeszcze jeden arbuz widzę. Jeszcze tutaj dodrapię, bo nie lubię tych zdrapek, co tam zdrapujesz i masz zawsze to samo.
Arbuz. Gdzieś jeszcze jest arbuz? Nie ma arbuza. No, zbliżam się do końca, bo już niedługo linie zaczną robić. No ale z moim szczęściem to raczej... Jak ktoś mówił, kto ma szczęście w miłości, to nie ma szczęścia w kartach. No z wyjątkiem mnie, bo ja nie mam szczęścia w ogóle. Kara... Co? Kabanos? Karambo. To wygląda jak gwiazdka z Super Mario. Tutaj coś zdrapałem, cholera niechcący. Karambo. I tu jeszcze jedno karambo. Karambol. Ta zdrapka wygląda jak karambol po moim zdrapywaniu. Jeszcze, jeszcze karambol. Nie ma karambolu. Zostało nam jeszcze jedno. Wiecie, jak się nazywa krzyżówka banana z ananasem? Bananas. <laughs> Nie, nie, a banana, tylko bananas. To jest zatwierdzona nazwa. Uwaga, ostatnią jest winogro. Wi-, winogro. Winogro, uwaga. Szukamy winogra. Jest tutaj trzy winogra są, dobra. Uwaga, zdrapuję, zdrapuję. Tutaj też. Uwaga, winogro, winogro. No i chyba skończyła się nam pula. Jeszcze sp- mogę sprawdzić, poczekaj. Czy tu coś nie ma? Jest jakiś... Twoje symbole. Bo żeśmy od tyłu szli. Za dużo tych filmów oglądam, no i niestety. E... No bida, bida. Cud się nie zdarzył. Chrystus nie zmartwychwstał. Ale może u was będzie cud. Życzymy wam wesołych świąt. Dużo tych potraw wigilijnych. Fajnych prezentów pod tym choinkiem. I nie, nie oglądajcie żadnych innych programów o zdrapkach, bo już macie jeden najlepszy program. Tamci niech lecą na łeb na szyję, a wy wspierajcie tylko najlepszy program. I y, jeszcze raz wesołych świąt. Subskrybujcie, piszcie komenty, y, tylko pochlebne. Y, innych nie. Y, I do zobaczenia kiedyś. Pozdrawiam wszystkich, co komentowali ostatnio. Nie wiem, ktoś tam, czy ktoś komentował. I nowych subskrybentów też chyba przybyło dużo. Także do zobaczenia.